Wybrani, dzi nie jest byle jaki dzie. W duchu jest pilna potrzeba, głos, który odbija si echem z nieba, mu to nie jest opcjonalne, to musi si wydarzy. Ta wiadomo nie dotara do ciebie przypadkowo, ani dlatego, e algorytm tego chciał. To sam Bóg poprowadzi wasze kroki tutaj, ponieważ jest co w waszym przeznaczeniu, co musi być teraz aktywowane. By mou czujesz ciar zmęczenia, jakby toczy niewidzialne bitwy i nieby pewien, czy jest na dobrej drodze. Zniechcenie próbuje uciszy jego wiar. Wtpliwoci wdzieraj si do twojego umysłu. Ale dzisiaj, poprzez to słowo, Duch Whitey chce was zjednoczy z niebem i przypomnie wam zostalicie powołani do czego, co wykracza poza to, co mecie sobie wyobrazi. To przesłanie jest dla tych, którzy czuj głęboko w swoich duszach, e nie ma gdzu odkada tego, co Bóg dżu ogosi. Czujesz, e nadszedł czas, ale acuchy strachu, zwlekania, kamstwa wroga w ci próbuj ci zwierza. Ale Pan przyprowadzi was tutaj, aby powiedzie On dżu uwolni pożdek, a wy macie zamiar przekroczy granic, która oddziela to, co zwyczajne, od tego, co nadprzyrodzone. B D C i czujni, bo Kate słowo, które usłyszysz, jest boskim ziarnem zasianym w twoim duchu. To nie jest film motywacyjny, to nie jest adne przesłanie, to prorocze wezwanie. A ci, którzy mają duchowe uszy, zrozumiej, e niebo wzywa swoich wybranych, aby powstali i oderwali si od wszystkiego, co do tej pory im przeszkadzało. Wybrani, to przesłanie, które do was przyszło, nie źródło si z ludzkiej woli, ale jest bezpośrednim objawieniem stronu Boga. Niebo uwalnia słowa, które niosą ciar wieczności. Kate zdanie jest jak duchowy klucz, gotowy do odblokowania obszarów twojego życia, które by zablokowane. Nie ignoruj tego wezwania, ponieważ jest coś szczególnego w Bogu, który został teraz dostarczony do twojego serca. Możesz pomylę, a to tylko kolejny film, który si pojawi, ale w świecie duchów nic nie jest dziełem przypadku. Duch Whitey otacza was, prowadzi was, dostosowa czas i przestrze, aby to słowo znalazło was dokładnie we właściwym czasie. Nie jest to tutaj jako widz, jest to uczestnikiem proroczego ruchu, który aktywuje S I w twoim życiu. Jeśli czujesz to pieczenie w klatce piersiowej, ten niepokój w twojej duszy, jest to znak, że niebo zrywa zasłony i odsłania nowy poziom zrozumienia twojej tożsamości i celu. Nie stawiaj oporu. Pozwólcie, aby to przesłanie przeniknął głęboko, jak ostry miecz, oddzielajć to, co pochodzi od Boga, od tego, co jest zwiedzeniem wroga. Wasz duch jest wzywany do przebudzenia. Stoisz w obliczu czego większego, ni twój amis jest w stanie poj w tej chwili.
Jest to punkt zwrotny, który mołu zmieni twoje przeznaczenie i zmieni cała trajektorii twojego życia. Bóg umieci ci tutaj, ponieważ jest duchowe decyzje, które musisz podjąć dzisiaj. To słowo jest aktywacji, objawieniem i niebiaskim wezwaniem, aby nie tylko usłysza, ale i zadziała. Wybrany ma potem prawd, który wróg stara esi ukry każdego dnia nie jest wynikiem przypadku. Kadi szczegół twojego życia, nawet najtrudniejsze chwile, zostaj starannie spisane rękami Stwórcy. Zanim jeszcze esi urodzie, Bóg ci zobaczy, oddzieli i wyposaj we wszystko, czego potrzebujesz, aby wypełnić wieczny cel. Nawet jeśli wszystko wydaje esi zagmatwane, nawet gdy okoliczności mówi inaczej, wiedz, e nie jest niewidzialny dla oczu niebios. Jest arcydziem wyrzebionym rękami samego Boga. Nie ma w tobie pomyłki. W Bożym planie nie ma adnej skazy. Zostaliście stworzeni z intencji, ze szczegółami, które zna tylko Ojciec, ponieważ ukształtowa was do powołania, którego nikt inny nie mógł wypełnić. Poród z gieku tego wiata, porówna, głosów, które ci pomniejszaj, Wayne jest, aby mocno trwa w prawdzie o tym, kim Bóg mówi, e jeste. Nie jest tym, w co ból każą ci uwierzy. To nie jest to, co ludzie mówili. Jest tym, co niebo wyznaczyło od wieczności. Kiedy widzisz siebie takim, jakim widzi ci Bóg, zamieszanie ustępuje miejsca jasności, a strach ustępuje miejsca wierze. Dzisiaj Duch Whitey wzywa ci do przekalibrowania swojej wizji. Przesta patrzy na ograniczenia, przeszo, poraki. Podnie oczy. Zostalicie powołani, wybrani, wywiceni. Jeste synem, dziedzicem, królewskim kapanem, wyczni wąsnoci Pana. I Wayne dlatego wróg tak bardzo stara esi ci zniechci, ponieważ wie, jaki wpływ będziesz mija, gdy zaakceptujesz swój prawdziw to samo. Wybrani, zrozumcie, ta wiadomo nie jest tylko kolejnym piknym słowem, które ma was rozweseli na kilka minut. Niesie ze sobą pilne wezwanie z nieba. Bóg mówi ci, e czas na samo słuchanie esi skoczy, teraz jest czas, aby aktywować cel, dla którego zostaje wyznaczony. S rzeczy w wiecie duchowym, które czekaj na twój decyzji, na twój postaw, na twoje bezwarunkowe tak. Nie możesz dłużej odkada tego, co niebo wypucio na twoje ycie. Prokrastynacja to pozwolenie wrogowi na utrzymywanie ci w cyklach stagnacji i strachu. Bóg mówi, e czas na przebudzenie S I i działanie jest teraz. W tej aktywacji nie chodzi o to, aby czuł S I gotowym, ale o to, aby zaufa Bogu, który przygotować ci przez kadi proces, przez który przeszedł do tej pory.
O ugi, który duch Whitey rozpala w tobie, nie tylko po to, aby ci pocieszy, ale take po to, by ci napdza. Jest to ugi, który pali kamstwa, otwiera niewidzialne wizienia i aktywuje dary, talenty i strategie, które by w tobie upione. Ta prorocza aktywacja jest hasem, który odblokowuje twój nast P N stacji. Niebo wzywa ci do wyjścia ze swojej strefy komfortu i pójścia naprzód bez strachu. Wybrani, zatrzymajcie S I teraz i posłuchajcie, co mówi Duch Whitey. To nie jest czas, aby czeka troch dłużej, to jest czas, aby natychmiast okaza posłuszeństwo. Twoje posłuszeństwo w tej chwili będzie mostem, który poczy twoje dzisiejsze ycie z wiecznym bojem celem dla twojego ycia. Nie walcz z tym wezwaniem, przyjmij je. Niebo ci wyzwolio. Teraz to ty musisz S i uwolni. Wybrani, zanim przejdziemy dalej, chciałbym zatrzyma S I, aby uhonorować tych, którzy rozumieją warto tej misji. Ludzi, którzy w milczeniu wspierali szczerymi modlitwami, słowami zachty, ziarnami hojnoci i gestami mioci. Jesteście istotni czci tego dzieła, a niebo rejestruje każdy czyn dokonany w I M I Królestwa. Kiedy wspierasz tę misję, nie pomagasz tylko kanałowi lub przekazowi. Inwestujecie w ycie, w przeznaczenie, które zostanie dotknite, w łańcuchy, które zostaną zerwane, w serca, które zostaną rozpalone przez Boobecno. Wasza hojno niesie ze sab wieczny wpływ, którego by mą nigdy w pełni nie zobaczycie tu na ziemi, ale niebo dżu es i licio. Jeśli czujesz to w swoim sercu, oznajmij teraz z wiar dzikuj ci, Jezu. Te proste, ale potne słowa uwalniaj wdziczno w wiecie duchowym i rozpoznaj, e wszystko pochodzi od Niego, wszystko jest dla Niego i wszystko wraca do Niego. Wdziczno otwiera drzwi, odblokowuje duchowe rodowiska i przygotowuje ci do przyjścia nowego od Boga. Wiedz, e za każdym razem, gdy dzielisz S I te wiadomości, komentujesz, modlisz S I, wnosisz swój wkąt, mówisz do nieba: oto jestem, dostępny, aby by kanałem twojej chwei. A Bóg szanuje hojne serca. On es i pomnaa, on es i rozszerza, on czyni wicej. Nigdy wig nie lekcewa się postawy przy tej zmioci i wiar odbija esi ona echem w wieczności. Wybrani, jest co, co niebo chce, abycie zrozumieli raz na zawsze, zanim powsta wiat, Bóg rozdzieli was według imienia. To nie jest teoria, to nie jest poezja, to jest duchowa prawda zakorzeniona w sowie. Księga Jeremiasza piętnaście potwierdza, e zanim es i urodzie, Bóg ci zna. List do Efezjan sto czterdzieści pięć mówi, e zostaliśmy wybrani w nim przed zaoeniem wiata, aby my byli wici i nieskalani. Nie adujesz ogólnego celu.
Masz wyjtków, niezbywalń misji, któr niebo powierzyło wycznie tobie. Es ludzie, miejsca i terytoria, które czekają na wypełnienie si tego, co Bóg zoui w ich harsi i. I dlatego wróg tak bardzo stara si ci odcign, sparaliowa i przekona, e jest zwyczajny. Ale prawda jest taka, e zostalicie oddzieleni od wieczności. Jeśli słuchasz tego przesania, to dlatego, e sam Duch Whitey przypomina ci, nie możesz dłużej ignorować tego boskiego wyboru. Czas bycia ukrytym, czucia esi niezdolnym lub niewidzialnym, dobiegł końca. Bóg zobaczy was przede wszystkim, ukształtowa was z precyzyjnymi szczegółami, a teraz sam wzywa was do zajęcia miejsca, które bają zarezerwowane tylko dla was. Nigdy nie zapominaj, nie jest to przypadkiem, nie jest to przypadkiem, nie jest to kim wicej. Jest to owocem wiecznego planu. A kiedy przyjmiesz te prawd, niewidzialne acuchy zaczną pada, stare elki strać S I, a twoja to samo jako syna, ambasadora królestwa, zajmie miejsce, które zawsze należało do ciebie. Przyjmijcie to w swoim duchu, zostalicie wybrani, zanim jeszcze zaistnielicie. Wybrani, zrozumcie to największe bitwy, z którymi esi zmagacie, nie toczy esi wokół was, ale w waszym umyle. Mentalne pole bitwy to miejsce, w którym wróg próbuje zasia kamstwa, wtpliwoci i elki, aby utrzymać w niewoli cykli stagnacji. To tam sprawia, e wierzysz, e nie jest do tego zdolny, e nie będziesz mógł, e Bóg o tobie zapomnia. Ale dzisiaj ta twierdza zostanie zburzona moc prawdy. Wróg wie, e jeli zapanuje nad swoimi myłami, zapanuje nad swoimi działaniami. Dlatego posługuje esi sabotującymi myłami, niewidzialnymi strzałami, które kradną mu spokój, podkopuj wiar i paraluj jego kroki. Próbuje ci przekona, e jest to owocem swoich bdów, podczas gdy w rzeczywistości jest to owocem Bojej aski i Boego wyboru. Dlatego Duch Whitey wzywa was, abycie codziennie odnawiali swój amis sowem. List do Rzymian sto dwadzieścia dwa uczy nas, że zostaniemy przemienieni tylko przez odnowienie umysłu. List do Filipian czterdzieści osiem przypomina nam, aby my zajmowali nasze myśli wszystkim, co jest prawdziwe, czyste i godne. To nie jest tylko rada, to strategia wojenna. Kiedy karmisz swój amis prawdami nieba, zamykasz drzwi przed kamstwami pieka i zaczynasz z jasności, odwag i celem. Wybrani, zatrzymajcie esi teraz i podejmijcie zobowiązanie wobec siebie i Boga odnowienie waszego umysłu, gdzie wasz codzien dyscyplin, wasz tarcz przeciwko lkowi, wasz broni przeciwko zniechceniu. Nie akceptuj myli, które nie wyszy z ust Boga. Filtruj, konfrontuj, odrzucaj.
Ponieważ, kiedy twój amis zostaje przemieniony, całe twoje icie dostrają si do celu, który niebo dżu na ciebie zesao. Wybrani, by mołu znajdujecie si w czasie, w którym wszystko wydaje si S T A w miejscu, gdzie modlitwy wydaj S I niemie odpowiedzi, a drzwi pozostaj zamknięte. Ale Duch Y T chce wam dzisiaj przypomnieć, czas oczekiwania nie jest kar, ale bojem przygotowaniem. Bóg nigdy nie marnuje ani sekundy twojego ycia. Kada chwila ciszy, Kate pozorne opóźnienie niesie ze sobą cel ukryty przed niebem. W księdze Habakuka dwudziestu trzech czytamy, Ewizja tama si jeszcze speni, a nawet jeli si oponi, to z pewności nadejdzie we właściwym czasie. Ksiga Izajasza pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt dziewięć przypomina nam, e boe myli s wyższe ni nasze. Innymi słowy, to, co wydaje ci esi stagnacji w wiecie duchowym, jest doskonałym rodowiskiem, w którym Bóg ci wzmacnia, dostrają i osania na to, co ma nadej. Problem polega na tym, ecz sto mylimy czekanie z porzuceniem. Ale Bóg o tobie nie zapomnia. On raczej troszczy si o niewidoczne szczegóły, dopasowujć ludzi, moliwoci, terytoria, jednocześnie pracuj nad twoim charakterem, twój wiar i twój duchów wytrzymałoci. To mi w oczekiwaniu przygotowuje ci do udźwignięcia ciaru obietnicy bez załamywania S I. Wybrany, zaufaj procesowi. Nie szemraj, nie poddawaj S I, nie sabotuj siebie w tym sezonie. Nie przestawaj S I nasion wiary, będę posłuszny nawet bez zrozumienia, su nawet bez oklasków. Ponieważ kiedy nadejdzie właściwy przez Boga czas, a tak S I stanie, nikt nie będzie w stanie powstrzyma tego, co niebo ustalił w jego yciu. Nie walcz z oczekiwaniem, przyjmij je jako C Z swojej boskiej mocy. Wybrani, słuchajcie uważnie, Bóg nie powołuje zdolnych, On uzdalnia powołanych. Oznacza to, e nosisz dziu w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby zacz. Wróg próbuje ci przekona, e czego brakuje, e musisz by bardziej dowiadczony, silniejszy, lepiej przygotowany. Ale niebo przypomina ci dzisiaj, e Duch Bojdziu da ci moc, miłość i samokontrol dwa Tymoteusza pierwszego lipca. Wszystko, czego dowiadczy do tej pory, nie poszło na marne. Kadi ból, kada walka, Kate zamknite drzwi być ci niebieskiego treningu, który doprowadzi ci do tego punktu. To, co wydawało si porak, bają w rzeczywistości tarcz. Rany, które ci naznaczy, stej si bliznami duchowego autorytetu. Bóg wyposaj ci w sekrecie, aby teraz objawi ci publicznie. Nie musisz czekać na kolejne potwierdzenie, na kolejny znak, na kolejne ludzkie potwierdzenie. Niebo ci uprawomocnio.
Duch Whitey dziu was upowani. To, czego ci brakuje, to nie S P R Z T, to decyzja. Kiedy zrozumiesz, e nosisz dziu w sobie to, czego potrzebujesz, prokrastynacja traci S I, niepewno traci przestrze i zaczynasz działa z wiar. Wybrany, zatrzymaj S I teraz i oznajmij go jestem dziu wyposażony. Kiedy przyjmiesz te prawd, odblokujesz to, co bają sparaliżowane w twoim iciu. Nie czekaj na kolejny idealny moment. Nadszedł czas, a Bóg umieci ci dokładnie tam, gdzie jeste, aby zacz wypełnia cel, który napisa dla ciebie jeszcze przed zaoeniem wiata. Wybrany, najwik czwartek, jak wróg próbuje zbudować w twoim iciu, jest sprawienie, aby zapomnia, kim jesteś w Chrystusie. Bo kiedy nie wiesz, kim jeste, Kate kamstwo ci przekonuje, kada krytyka ci przygngia, kada przeszkoda ci paraliuje. Ale dzisiaj Duch Whitey przypomina wam, jesteście narodem witym, narodem wybranym, wyczni wąsnoci Boga jedna Piotra drugiego września. Nie jest tym, co mówi przeszo. To nie jest to, co inni próbowali zaszufladkowa. Nie jest bedem, który popenie, ani porak, który nosisz. Jest tym, za kogo Bóg ci mówi. Umiłowany synu, dziedzicu, ambasadorze królestwa, wiatoci poród ciemnoci. A kiedy ta to samo S I w tobie zakorzeni, strach traci przestrze, niepewno milknie, a odwaga przejmuje kontrol nad twoim duchem. Jana tysiąc pięćset szesnaście oznajmia, e zostalicie wybrani nie po to, aby siedzieć cicho, ale aby przynosi owoc, który będzie trwej. Twoja to samo nie jest pasywna, jest aktywna. Zostalicie wezwani, aby uderzy, zame, wyzwoli, odnowi. Kiedy ustawiasz S I tak, jak jest tym, kim jeste, pieko jest wstrzynite, ponieważ wróg nie boi S I tych, którzy choć do kociow, boi S I tych, którzy wiec, kim es w Chrystusie. Wybrani, dzi jest gdzie, w którym nejli nosite to samo z autorytetem. Powstacie w duchu, gocie sowo, odrzucajcie kamstwa, konfrontujcie S I zmyłami, które was pomniejszaj. Kiedy widzisz siebie takim, jakim widzi ci Bóg, C A A atmosfera wokół ciebie S I zmienia, ponieważ nosisz w sobie obecno tego, który powoła ci z wieczności, aby objawi niebo na ziemi. Wybrani, zrozumcie, co głębokiego prokrastynacja jest jednym z najbardziej subtelnych broni wroga. Nie przekona ci do całkowitego porzucenia swojego celu, ale zachci ci do odoenia na później, do czekania na idealny moment, do szukania duchowych wymówek, aby nie by posłusznym teraz. Ale Bóg przyniósł wam to słowo, aby S I z wami skonfrontowa czas na posłuszeństwo jest dzisiaj. Niebo uwalnia duchów pilno nad twoim iciem.
Dwie list do Koryntian sześćdziesięciu dwóch mówi, e teraz jest czas przyjemny, teraz jest dzień zbawienia. Kiedy odkładasz swoje posłuszeństwo, odwlekasz równie poruszenie Boga, które zostało przygotowane dla twojego życia. Twoje natychmiastowe posłuszeństwo mołby wyzwalaczem, który aktywuje drzwi, zrywa acuchy i odblokowuje przeznaczenie nie tylko twoje, ale tej ludzi, do których Bóg chce dotrze przez ciebie. Nie pozwól, aby strach, swątpienie lub poszukiwanie kontroli sprawi, e utknę w cyklach oczekiwania. Duch Whitey wzywa ci do działania z wiar, nawet jeśli nie znasz wszystkich odpowiedzi, nawet jeśli nie widzisz całej drogi. Posłuszeństwo nie polega na zrozumieniu wszystkiego, ale na zaufaniu temu, który ci powoła i na odwanym pójściu naprzód, nawet w obliczu niepewności. Wybrani, pamiętajcie, wasze dzisiejsze posłuszeństwo mołu mi wpływ na pokolenia, których nigdy nie zobaczycie. To, co robisz w ukryciu, Bóg nagradza publicznie. Jego dzisiejsza postawa odbija si echem w wieczności. Dlatego nie negocjuj z prokrastynacji. Nie jest to opcjonalne. Niebo wzywa ci, aby S I teraz ruszy. A ci, którzy poruszaj S I w bojem czasie, widz cuda, o których inni tylko sysz. Wybrani, nadszedł czas, abycie zrozumieli, e wasz cel nie dotyczy tylko was. Jest wiksza, jest wieczna, jest niebieska. Bóg powoła was, abycie byli wiatoci w ciemności M T pięć i czternaście setnych. Niesięcie sobie przesanie, historii, autorytet, który został wykuty w waszych zmaganiach, na waszych pustyniach, w waszym bólu. Wiat potrzebuje tego, co Bóg w tobie zoui. Wasze wiadectwo ma moc uzdrawiania, wyzwalania, przebudzania. Nie lekcewa swoich blizn nios ze sab autorytet, którego nie ucz ksiki, którego nie dociera zwiastowanie. Ludzie czekaj na wiadomo od kogo, kto przeszedł przez poar i przej. A tym kim jest ty. Niebo wzywa was do uwolnienia prawdy, która płonie w waszym duchu. Zostalicie wezwani do przełamywania barier, do dotykania terytoriów, do których nikt inny nie mógł dotrze, do uwalniania słów, które tylko wy mecie uwolni. Kiedy to zrozumiesz, przestaniesz chowa S I za wymówkami, strachem, niepewności. Ustawiasz S I jako ambasador królestwa i zaczynasz uwalniać dźwig nieba na ziemi. Wybrani, nadszedł czas, aby uwolni to, co da ci Bóg. Nie trzymaj go w sobie. Niebo chce U Y twojego głosu, twoich R K, twojej historii, aby wpłyn na wiatr. I wiedz, kiedy jest to posłuszny, towarzyszy ci nadprzyrodzona Aśka, otwieraj S I drzwi, zrywaj S I acuchy, otoczenie ulega przemianie. Zostaj wezwany, aby wywrze wpływ i teraz jest na to czas. Ojcze, w imieniu Jezusa, stoimy teraz przed Twoim tronem z odwag i poukę.
Wołamy, aby Twój duch stpi na kat osób, która otrzyma to przesłanie. Niech zostan zerwane niewidzialne acuchy, niech upadnie na ziemi warownie umysłu, niech kadi strach, kejt zwlekanie, kejt kamstwo wroga zostan ujawnione, unicestwione moc krwi baranka. Panie, dmuchnij teraz na suche kołusi. Budzi sny, które zostaj pogrzebane, rozpala na nowo ołgi celu, który zosta zgaszony, wylewa namaszczenie nadprzyrodzonej miaoci. Niech wszelka stagnacja zostanie zamieniona na ruch proroczy. Niech wszelka duchowa apatia ustąpi miejsca palcemu godowi Twojej obecności, Twojego słowa, Twojej woli. Owiadczamy, e zewnętrzną zmiana nie wystarczy, wzywamy do głębokiej transformacji. Ojcze, uwolnij na każdego wybranego tutaj prorocze ożywienie. Niech to, co wydawało si nieruchome, zostanie aktywowane w sposób nadprzyrodzony. Usuwa opór z drogi, daje jasno, daje strategię z nieba, daje szerz wizji. Niech Twoja Aśka wtargnie do domów, rodzin, sab. Niech Twoja moc przyjdzie jak ołgi trawicy, spalajcy wszystko, co nie pochodzi od Ciebie i przygotowujcy te serca do ycia w wiecie nadprzyrodzonym. Modlimy si, goszc bo ochron, niebiask zbrój, ask z wysokoci. Niech odwaga posłuszestwa przyjdzie teraz jak paszcz nad kadym. Niech duch elku, bojaliwoci i swątpienia upadnie na ziemi. Powołujemy do istnienia losy, które utkny, wyzwolenia, które wydawej si niemoliwe i owiadczamy nic dzu nigdy nie będzie takie samo, ponieważ Twoja moc dzu si objawia. W imię Jezusa, Amen. Wybrani, kiedy niebo wypuszcza jakie słowo, zawsze oczekuje si od nas praktycznej odpowiedzi. Nie wystarczy sucha i wzrusza si, trzeba działa. A jednym z najpotniejszych sposobów działania z wiar jest hojno. Biblia uczy nas, e tam, gdzie jest nasz skarb, tam gdzie i nasze serce. Kiedy siejesz w królestwie, aktywnie i z moc czy z S I i z bojem poruszeniem. Jest to prorocze wezwanie: wspierajcie misji, czy to modlitw, dzieleniem S I, czy ziarnami wiary. Kada postawa, bez względu na to, jak mamą S I wydawa, niesie ze sab wieczny wpływ. Dotrze S I do ludzi i chycie zostanie przemienione, a przeznaczenie zostanie aktywowane poprzez wasze tak. Mą nie widzisz tego od razu, ale niebo widzi, niebo czci, niebo es i mnoi. Jeśli czujesz to w swoim duchu, zasiej ziarno z celem dżudzi. Nie tylko ofiara finansowa, ale ziarno posłuszestwa, pozycji, wstawiennictwa. Królestwo S I naprzód dziki hojnym i odwanym serkom, które rozumiej, e wszystko, co posiadaj, pochodzi od Boga i wraca do Niego jako uwielbienie. Wybrani, nie odkadaj tej decyzji na później. Rusza.
Akt. Niebo wzywa was, abycie byli aktywni tej misji. Twoja hojno ma I M I, ma przeznaczenie, ma cel. A to, co dziś zasiejesz ze zami, zbierzesz z radoci w czasach obfitoci. Powsta, będę odpowiedzi, będę mostem, będę kanałem z nieba na ziemi. Wybrani, po tym wszystkim, co niebo objawia wam dzisiaj, pozostaje pytanie, co zamierzasz zrobić z tym słowem? Czy po prostu posłuchasz i bdziesz i dalej, jakby nic si nie stało? A mołu zajmiesz stanowisko, zerwiesz z cyklami, które ci krpuj i bdziesz i tym, co Bóg dził o tobie uwolni? Pamiętaj, niebo przemówio, teraz akcja jest w twoich rękach. Jakie obszary twojego ycia jest jeszcze sparaliżowane przez prokrastynacji, strach, kamstwa wroga? O co Bóg ci prosi, aby da, przeama S I, zasadzi lub uwolni i czy odkadaje to na później? Dzisiaj jest dzie, w którym Neili skonfrontowa S I z tymi obszarami i zdecydowa S I i jako kto, kto został wybrany, oddzielony i aktywowany dla wiecznego celu. Nie pozwól, aby ta wiadomo umara tutaj. Módlcie S I za ni. Medytowa. Podziel S I z kim, kto potrzebuje usłyszeć te prawd. A przede wszystkim stosuj kat zasad z wiar, odwag i pilnoci. Duch Whitey wzywa was, abycie byli aktywni czci Boego poruszenia w tym pokoleniu. Jeśli zostaje dotknity, zasubskrybuj kana, aktywuj dzwonek, aby nie przegapi żadnego słowa, które niebo wypucio. I pamiętajcie, nie trafilicie tu przypadkowo. Jest wezwanie do ciebie i nie jest ono opcjonalne. To musi S I wydarzy. I tak S I stanie.